Ja w kolejnym filmie z Banjo Kazooie Jiggies of Time! Dobra. W poprzednim filmie, czyli w poprzednich przygodach nauczyliśmy się dwóch najlepszych ruchów w grze, także teraz gra będzie super łatwa. O, siema Diddy Kong Racing. Tą grę też przeszedłem, też możecie oglądać, tak. I teraz gra będzie o wiele krótsza, gdy mam ten ruch. O, ten... A dobra, tam tylko złote piórko jest, prawda? To nie muszę się o to martwić. Zabijemy naszego wiecznego wroga, czyli ul. Kiedyś będzie z pszczołami. Tutaj jest ten dungeon, o którym Brentilda mówiła. Tak głupia gra jest niemożliwa do skończenia. Od Zelda 2 gra. Naprawdę się wkurzasz na grę? Damn. Znów game over. Ocalenie Hyrule jest trudniejsze niż przejmowanie jej. Chyba powinniśmy ominąć tego gościa. On coś jara tam. Albo głowa mu się parzy od tego, że jest to trudna gra. Miki, czy to ty? Co ty robisz w więzieniu? No. Chciał ukraść wodę. O ten sekret chodziło? Chyba. Zobaczyłem, że taka dziwna tekstura jest. Okej, chodźmy dalej. Pewnie o to chodziło. Wrócimy tam później. Jakie ładne kwiatki. O, dobra, ważna rzecz. O, mamy dwa różne przejścia. Mogę tu skoczyć po prostu? Okej, ja chyba gram na spatchowanej wersji, nie pamiętam już, ale w oryginalnej wersji, jeśli się spadło do dziury, do Wojta, do lawy, to był instant death, instant śmierć. A wiecie, co to znaczy Banjo Kazooie? Że musimy od początku zbierać nutki, od początku progres jest w poziomie. Ale w tej spatchowanej wersji, jeśli spadniemy, to chyba nic się nie stanie. Nie będę tej teorii testować, ale wydaje mi się, że jeśli tutaj spadnę, to będzie tylko void out. Czyli nie będzie śmierć, tylko wrócimy do początku świata. O. Nara. Mam teraz za dużo jajek. A widzieliście to? O tym wcześniej mówiłem z tą teksturą, że czasem ciężko widzieć, więc warto jest pokonywać tych przeciwników.
Gościu, gdzie my jesteśmy, nie? Tego tu nie było w Zeldzie. Wow. O, tak, pamiętam to. Drewienko wiary, kurde. Skok wiary. Road closed. Okej, tam nie skaczę. Ale pewnie coś tam jest. Nie będę ryzykować moim życiem. O, cześć kwiatki 2D. Co tam u was? <gasps> Ekstra życie, które nic nie daje. Let's go. Nie łapię tego nawet. Sam przeszliśmy chyba? Tak. Ale tu na tych kumekach nie skakaliśmy. Czy to było już? Hell if I know. Ja tam widzę dziurę kolejną. Nie, nie. To jest zrobione. Zrobiliśmy wszystko. Wait, widziałem lianę. Wait a minute. A, okej, to tylko dla upiększenia krainy. W oryginalnej serii Banjo Kazooie nie umarłem i w tej też nie umrę. Nikt nie umiera. Bo bohaterzy nikt nie umierają. Jak powiedziała pewna postać Mercy z Overwatcha, w której są fajne filmy. Co to za dźwignia? A, to pochodnie. Okej, a gdzie jest Liki? Gdzie jest mój kompan? Muszę ocalić mojego kompana. Where you at? No nie wiem, czy mogę mu pomóc. O, tutaj się parzy, dobra. Drugiego sekretnego przejścia raczej nie ma, nie? Teraz nie pamiętam, czy to easter egg, czy... Nie, to chyba easter egg. Po prostu. Nie możemy z nim nic zrobić, mi się wydaje. A jeśli się mylę, to tam wrócę.
Tutaj chyba też już wszystko zrobiliśmy. Trzeba będzie znaleźć taką Mambo Jumbo. Bo mamy trochę rzeczy do zrobienia z transformacją. Tutaj tylko złote piórko jest, to złapię od razu przy okazji. Ważny materiał. Teraz pytanie, czy możemy coś nowego zrobić z tymi dwoma ruchami? Maybe. No, tak, złapię te czerwone piórka. Możemy teraz tutaj wskoczyć, mamy długi skok. I to chyba tyle. Yeah. Yeah, dude. Na samym początku poziomu pewnie coś ominąłem, pewnie jakieś drzwi można zniszczyć czy coś. O, koniec złote piórko. Już mamy 20. Mamy full. Dużo minigierek tutaj było. Strzelnica była. Była taka strzelnica z bombami w Zeldzie. To jest kwiatek. Wiem, trzeba jeszcze bardziej skakać po dachach. Yes. Czy to jest insygnia Mambo Jumbo? Mogę tam wejść. Let me in, my friend. Okej, tutaj nie można. Może tak z tyłu. O. Ale tu jeszcze mnie nie było. Tutaj znajduje się moje przeznaczenie. Tutaj mieszka Mambo Jumbo. Ma świetną chatę. Taką w Minecraft zbudowałem. Full planks, zero dekoracji. To była moja chata. Okej, zanim to nie pójdziemy, to zróbmy wszystko dookoła. Kuś, jak to mnie pójdziesz, to cię zabijam, nie? Egzekucja. Thank you, te teorie. Czy on mówi thank you, czy on mówi coś innego?
Ten Grant Kirkhope mówił, że on musiał wiele razy ten tekst powiedzieć, bo Nintendo myślało, że on serio mówi fuck you. Więc to jest najlepsza wersja, jaką mamy. Najgrzeczniejsza. A i tak ludzie myśleli, że mówi fuck you. Okej, chyba czas na bombę. Bomba jaja. Buka, buka. Mój ulubiony szaman. Co ty robisz w Hyrule? A, tak. Bo poprzedni hack to był Majora's Mask. Tak, tam problemy z przeszłością, no. Dasz nam transformację, czy nie? To nie być takie łatwe, ptaszysty. Mam potrzebować tokenów. Ukryte przez wiedźmę. Mieć tokeny? Mam pomóc. Dobra, macie tokeny. Zrobimy transformację. Zobaczmy, co jest na górze. Tu zawsze jakieś sekrety są. 1, 2, 3, 4. Tylko złote piórka, okej. Activate. Do it, Mumbo! Kill me! Okej. O! Mówił kilka tekstów dalej. Ale dobra, jesteśmy Bombak, czyli jesteśmy dynią po prostu z Banjo Kazooie. Możemy wchodzić przez te dziurki od kluczy. Lub w zwykłe dziury. Zobaczmy, co tu jest. Damage boosta mam zrobić? Dobra. Ugh. Nie pamiętam, co tu trzeba zrobić. Po prostu bądź lucky? I don't know. <laughs> Po prostu omiń go, okej. Teraz potrzebuję życia. Jestem głodny życia. Miotek z serduszkiem. Jest wiele przejść w tej grze. To nie jest przejście. Może znajdziesz przejście gdzieś indziej. Idź do centrum miasta. To chyba są te śmieszne drzwi. Yeah. To jest rickrollowane. Ciekawe, czy za to copyright będzie.
To jest stara gra, więc wybrał stary żart. Jeszcze pokażę, że potem jak to się skończy, to zaczyna się muzyka Roba z Chrono Trigger. O, zaczyna się. Theme Roba z Chrono Trigger. Zawsze mnie ciekawiło, czy oni się inspirowali Rickrollem. To był najlepszy żart w latach 2000. Kto wie, ten wie. O, patrzcie na te piękne oczka bomby. Chrono Trigger to chyba jedna z najlepszych gier, jakie powstały, naprawdę. Pracowało nad nią wielkich trzech. Po prostu wielki trzej. Twórca Dragon Balla, twórca Dragon Quest i twórca Final Fantasy. Big Three. Mówi na nich Big Three. O, jesteśmy w tym miejscu, okej. Muszę być banjo, żeby z nim pogadać. Czy transformacje po prostu nie mogą gadać? O, dajcie mnie z powrotem. Chyba będę musiał z powrotem do Mambo Jumbo iść, żeby się przemienić. Tylko raz wytłumaczę to. O co chodzi? Jakiś trik, żeby skipnąć do końca moda? Nie ma szans. Są trzy specjalne, sekretne miejsca w tej grze, które posiadają puzelek. O, super, gdzie one są? Gdybym ci powiedział, to wtedy nie byłyby sekretne, prawda? I musiałbym cię wtedy zabić. Ale będziecie mieli tutaj zdjęcia na ścianach. Odblokujcie je nutkami. Im więcej drzwi odblokujecie, tym więcej wskazówek. Tak, pokażemy im. I są w głównym świecie, dlatego o tym wcześniej mówiłem, że będzie 7 puzelków w takim jakby bonusowym świecie i te trzy inne to właśnie będą znalezione w sekretnych miejscach. Raczej tego zwykły gracz nie znajdzie bez wskazówek, ale jest taka szansa. Także na razie nic nie mogę otworzyć, bo mam 191 nutek.
Jeszcze taka jedna rzecz. Ja nie będę tych drzwi otwierać, dopóki nie będę mieć wszystkiego, ponieważ jest taka rzecz zrobiona w tej grze, że jeśli otworzę jedne drzwi za nutki, na przykład za 350, to wszystkie drzwi inne, które mają koszt 350, także się otworzą. A chcę pokazać wam, gdzie te drzwi są, więc... Okej, idę się przemienić z powrotem. Po prostu poszedłem z jego krzesłem i wiedziałem, nie, że mam token tu jest, lol. Dobrze, wyszliśmy z muzeum, więc teraz zostało nam co? Czekaj, to nie może być wszystko. Jedno miejsce było tam w pobliżu zamku, ale czy... Czekaj, tutaj tak było coś, pusty miotek. Z drugiej strony. Yeah, come here, my friend. My friend. Meine Freund. Yes. Mamy wszystkie puste miotki. Albo ekstra miotki. Są dwie różne nazwy tego przedmiotu. Empty Honeycomb Piece i Extra Honeycomb Piece. Które wolicie? Piszcie w komentarzach. I teraz chyba tutaj ostatnia rzecz jest do złapania. O, jeszcze tutaj jest coś, okej. A, tylko tyle było. A, czekaj, to było wymagane. Bo nie możemy przejść przez bramę. Tutaj zabiliśmy tego gremlina i poszedłem tutaj i chyba potrzebujemy transformację. Tutaj była fontanna w Zeldzie i tutaj też jest fontanna. Kolejny puzelek. Czego nam brakuje? Dżindżów i musimy znaleźć wazony. Gdzie ja kurde miałem dżindżów? Moi ludzie dżindżo? Musiałem coś wielkiego ominąć. Teraz się zacznie szukanie. Bo myślę, że tutaj nic nie było, prawda? Tyle bomby już. Dobra, nie znalazłem niczego oprócz tego zdjęcia, ale to się nam przyda. O tym właśnie mówiłem. Można się wdrapać na ten pilar, idziemy tam. Tam są itemy. Okej. Czy to było to? Tak. Tutaj chyba znajdziemy resztę itemów, mam nadzieję.
Inaczej to nie wiem, gdzie już szukać. Okej, nutki są. Musimy mieć 765 nutek. Pewnie po to, żeby otworzyć te główne drzwi. Różowy Jinjo. Jeszcze jeden Jinjo niech się został. Pomarańczowy. O! A, to... Po co to jest? What is this? What is this? This is piss. This is piss. Czy to jest wszystko w tym miejscu? A, jeszcze jest ten, którego muszę ubić. Ten, który został zabity. Damn. Co ja mogłem ominąć? W którym miejscu? 4 nutki, jeden wazon i jeden ninja. Gdzieś są. Kto wie. Może to okno to jest? Nie. Ale za to tu nutka jest, okej. Wait a minute. O! Puzelek za Jinja. Czy tam z tyłu będzie więcej nutek? Mamy teraz ten ruch, więc można to eksplorować. O! To nie mogło być wszystko, prawda? Niemożliwe. Gdzie jest moje 300 baniek i dwie nutki? Jeden wazon. Tak blisko skończenia levela jestem. This cannot be it. No, muszę szukać dalej. No. No. Patrzcie, tutaj był ostatni wazon. Tutaj był! Patrzyłem, że tu wróg właśnie i takie, muszę go zabić. Coś tu jest? Oczywiście. Thank you. No ale teraz najgorsza rzecz, czyli dwie nutki randomowe gdzieś muszę złapać. Nie mam pojęcia gdzie. Nie mam pojęcia. Będę szukać. Bruh. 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 Co to w ogóle za miejsce jest, ludzie? Co to za miejsce? Przyszedłem tutaj, pomyślałem, może gdzieś bombą coś ominąłem. Wszedłem na drzewo jak małpa i tam nagle było. Dobra, możemy stąd wychodzić.
Damn! Damn! Nareszcie jestem wolny, prawda? Wszystko mamy. Castle Town, okej. Kokiri Forest też zrobiono oczywiście. I chodźmy stracić wszystkie nutki. 7, 7 i 7. Good job, guys. Keep going. Trzeci świat już wiemy, że to jest Kakariko Village, ale czekaj, my nie otworzyliśmy tego świata. A ja. Jak ja mam to otworzyć? Tutaj gdzieś jest, prawda? Gdzieś? Tu? Idziemy tam? Chyba. Nie wiem. Nie wiem, gdzie jest przejście do Kakariko. I don't know. 200 nutek? Nie, 260. Nic tu po nas. Niemożliwe, że było w Castle Town to otworzenie jeszcze, prawda? Oh, let's find it. Okej, słuchajcie, kamyki. Albo mi otworzycie bramę, albo zabijam. Zabijam, zabijam. Zabijam ich wszystkich. Okej, nic tu nie ma. O. Dobra, wiem, gdzie iść. Pamiętacie, jak tu mówiłem o jakichś sekretach i tu popłynąłem i nie pamiętam później, co robiłem? To tutaj trzeba płynąć. Bo teraz możemy otworzyć te drzwi. Nie wiem, jaka tam liczba była, chyba 180. I to tutaj jest. Miałem to z głowy wykreślone, to pomyślałem, a to będzie na później, ale później jest teraz. Przyszłość jest teraz, starczy. Mamy piękny obraz, kosztuje tylko 4 obrazki, 4 puzelki znaczy. Jeden obraz kosztuje 4 obrazy. Jeśli chcesz użyć wszystkich, to naciśnij set. Dziękuję za tą abilitkę. Czy myślisz, że to z kiedyś banjo threeie? Knowing our. Okej. Nigdy się nie dowiemy, co Kazooie powie. Ale pewnie coś w stylu Knowing our luck. Mam token! Uga buga. Mam jump. Jeszcze zobaczę, czy coś na tym drzewie jest. Okej, tylko piórko. No dobra, no to tutaj zakończę przygodę. W następnych przygodach z Banjo Kazooie Jiggies of Time zrobimy świat Kakariko Village. Jo, do następnego!